I porównanie obu zawodników, kategoria piórkowa, czyli ta prawdopodobnie najmocniejsza. dwadzieścia cztery lata u Soldajewa, dwa lata starszy jest Hintzen, po jego stronie będzie również zasięg aż jedenaście centymetrów lepszy, ale olbrzymim faworytem przed tym pojedynkiem jest Polak trenujący w W C A Fight Team. Ależ ten klimat nam się zrobił przez tego lwa ryczącego. Wel, e, Welimir Mladenow będzie sędziował w tym pojedynku.
Rozpoczynamy pojedynek. Runda pierwsza, spodenki czarne, rękawice czerwone to Adam Soldaev, spodenki czerwone, rękawice niebieskie Pascal Hintzen. Niemiec cały czas niepokonany, natomiast Soldaev głodny szóstego zwycięstwa w swojej karierze, szóstej wygranej z rzędu.
Odwrotna pozycja zawodnika z Niemiec.
Widzimy tutaj dużą dysproporcję w warunkach fizycznych, wydaje się znacznie mniejszy Soldaev, ale to, co powiedziałeś, Maciek, to jest prawdziwy drapieżnik. Ja miałem ostatnimi czasy okazję oglądać Adama na treningach i naprawdę wyglądał tam wybornie. Słaba częstotliwość startów w ostatnich latach, ale często było właśnie też to spowodowane z tym, że po prostu z Adamem nie każdy chce się bić.
Teoretycznie na papierze pięć poddań u Hintzena, e, głównie nokautu Soldajewa, więc pewnie e, spodziewamy się, że Niemiec będzie chciał sprowadzać tę walkę do parteru, ale Adam zwraca uwagę na to, że to jest bardzo solidny zawodnik, wszechstronny i prawdopodobnie najlepszy, z jakim do tej pory się mierzył.
Ależ teraz zakręcił okrężne kopnięcie Adam Soldaev. Sklejona lewa pięść ze szczęką Pascala Hintzena, bo w innym wypadku inaczej oglądalibyśmy pewnie widowiskowy knockout.
Obaj bardzo dobrze.
Ależ jest! Dochodzi ten prawy do głowy Hintzena! Latające kolano!
Trafił teraz prosto w głowę swojego przeciwnika tym kolanem Adam Soldaev, ale uspokoił się, poczekał i wraca do pojedynku Hintzen.
No ratuje, ratuje się tutaj Niemiec klinczem, bo robić to musi. No wiadomo, że jest silny, ale też jest zamroczony. Ale Adam Soldaev, jeśli chodzi o grę zapaśniczą, to naprawdę nie gapa. To nie tylko bokser, to naprawdę wytrawnej klasy grappler.
Widzieliśmy przed momentem, jak łapał oddech, regulował oddech Adam Soldaev, aby nie tracić zbyt wiele sił na właśnie ten klincz, na to siłowanie się z mocnym fizycznie Pascalem Hintzenem.
Powiedział Adam przed tym pojedynkiem, nie narzucam sobie presji finiszu, nie będę tego szukał, ale to jest drapieżnik, to u niego jakoś wychodzi samo.
Oj, teraz idzie po dźwignię na łokieć, ale zobaczmy, jak świetnie wrócił do siebie Pascal Hintzen. Może to kolano wcale tam go aż tak nie naruszyło. Teraz trzeba uważać na kolana.
A ja mam wrażenie wręcz przeciwnie, że jest nieco wstrząśnięty Pascal Hintzen, chociaż teraz próbuje Niemiec przejąć inicjatywę.
Ło! No ale to właśnie on zachowuje się jak podrażniona bestia. Cały czas idzie do przodu od tamtej akcji Soldajewa.
Stara się teraz uspokoić to Adam, zachować zimną krew, nie bazować na emocjach.
Też dużo luźniej już się porusza, niżej opuszczone ręce. Soldaev stara się gdzieś szukać tych różnych uderzeń.
Krótki dystans teraz, te ciosy śmignęły obok jednej i drugiej szczęki.
W naro...
Próbuje uspokoić, uspokoić ten pojedynek Adam Soldaev. Widać, że ta walka w klinczu z Pascalem Hintzenem być może kosztowała go naprawdę sporo zdrowia.
Na pewno też Niemiec będzie miał plan na taki pojedynek, żeby zneutralizować ten dynamit w pięściach Adama Soldajewa po to, żeby go troszeczkę zmęczyć, żeby wykorzystać to złe, ale świetnie, ale to się przykleiło.
O! W narożniku Adama Soldajewa oczywiście bracia Ażijew, ale jest też blisko klatki Mamed Chalidow, który raz za razem podpowiada młodemu zawodnikowi z Warszawy.
O! Co to był za cios? Złapał na ten prawy Pascala Hintzena i odcięło zasilanie, odcięło prąd. Adam Soldaev w organizacji K S W wita się widowiskowym nokautem. Adam Soldaev!
Adam, Adam, Adam Soldaev! Niczym profesor nokautu tutaj zaprezentował nam się. To powiedzieliśmy, że to jest drapieżnik, ale pokazał się teraz, że to jest prawdziwa bestia.
Szósta wygrana walka z rzędu.
Ladies and gentlemen, your winner by knockout, Adam Soldaev.